Przekątna ściany bocznej graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego. Która to jest przekątna ściany bocznej? To jest przekątna F. Tworzy z jego wysokością długości pięć kąt o mierze trzydziestu stopni. Zatem przekątna ściany bocznej i wysokość, kąt między nimi to jest trzydzieści stopni. W takim razie to jest mój kąt alfa, kąt między przekątną ściany bocznej, czyli tą F, a wysokością tworzy trzydzieści stopni. Mamy wysokość H i mamy kąt alfa trzydzieści stopni. Wiemy, że tutaj jest kąt prosty, ponieważ to jest prostokąt. Zatem widzimy trójkąt specjalny trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni. Co mamy dane? Mamy daną wysokość równą pięć. Przypomnijmy sobie własności trójkąta specjalnego trzydzieści, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt. A, dwa A, A pierwiastków z trzech. Mamy dane H, więc piszę sobie. Moje H, czyli pięć centymetrów, odpowiada A pierwiastków z trzech. Obie strony dzielę przez pierwiastek z trzy. Zatem A jest równe pięć przez pierwiastek z trzy. Uniewymierniam. To jest pięć pierwiastków z trzy nad trzy centymetry. Ok, to odpowiada mojej długości G L, czyli to jest krawędź sześcianu A. Super. W takim razie odcinek A F zapiszę jest równy krawędzi A, a to jest pięć pierwiastków z trzech nad trzy centymetry. Co potrzebuję do objętości? No właściwie krawędź podstawy i wysokość. Objętość to pole podstawy razy jego wysokość. W takim razie pole podstawy. Podstawa to sześciokąt foremny. Pole to jest sześć razy pole trójkąta równobocznego a kwadrat pierwiastków z trzech nad cztery razy wysokość h, a wysokość h to jest pięć centymetrów. Szóstkę z czwórką skrócę.
Za a muszę wstawić pięć pierwiastków z trzech nad trzy. Podnieść to do kwadratu, pomnożyć przez pierwiastek z trzy nad dwa i razy pięć. trzy razy pięć to piętnaście. pięć do kwadratu dwadzieścia pięć razy pierwiastek z trzy do kwadratu to trzy. trzy do kwadratu to dziewięć razy pierwiastek z trzy nad dwa. Liczmy naszą objętość. trzy i dziewięć skrócimy. piętnaście razy dwadzieścia pięć, trzysta siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzy nad trzy i to wszystko nad dwa równa się trzysta siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzy nad trzy razy odwrotność liczby dwa, czyli jedna druga. To jest trzysta siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzy przez sześć. I to będzie objętość naszego graniastosłupa. Zostało nam pole całkowite. Pole całkowite to dwa razy pole podstawy dodać pole powierzchni bocznej. Pole podstawy. Podstawa to sześć trójkątów równobocznych, czyli a kwadrat pierwiastków z trzech nad cztery. Dodać pole boczne to sześć takich samych ścian, prostokąty a razy h. Wstawmy nasze dane. Szóstka z czwórką skróćmy przez dwa. Dwójkę z dwójką skrócimy, zatem zostanie mi trzy razy. Za a dajemy pięć pierwiastków z trzech nad trzy do kwadratu razy pierwiastek z trzy dodać sześć razy. Za a pięć pierwiastków z trzy nad trzy, za h dajemy pięć. Trzy pierwiastki z trzy to mam przemnożone i podnoszę do kwadratu. dwadzieścia pięć razy trzy to siedemdziesiąt pięć, nad trzy do kwadratu to dziewięć. Dodać sześć i trzy skrócimy przez trzy. dwa razy pięć to dziesięć, razy pięć pierwiastków z trzy, pięćdziesiąt pierwiastków z trzy. Teraz trójkę z dziewiątką skrócimy.
Trójkę z siedemdziesiąt pięć skrócimy, to wyjdzie nam dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć pierwiastków z trzy dodać pięćdziesiąt pierwiastków z trzy, a to jest siedemdziesiąt pięć pierwiastków z trzy centymetrów kwadratowych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.